macOS Big Sur zapowiada się na jedną z najbardziej spektakularnych rocznych aktualizacji systemów na Maci, co nie? Przyznajcie, że zaraz po tegorocznym WWDC pokusa przetestowania nowego systemu była ogromna. Ale nie dla wszystkich ta rozrywka, ponieważ zgodnie z infografiką, którą przygotowała ekipa Hot Apples Wanted, by the way, to teoretycznie subdywizja tego kanału, więc wbijajcie do nich na Twitterka, bo warto, możemy zauważyć, że lista Maców, które aktualizacje otrzymają, skróciła się o kilka pozycji, w tym o mojego iMac'a. Dlatego w tym odcinku pokażę Wam, jak ten stan rzeczy zmienić. Witam po rocznej przerwie. Zanim przejdziemy do konkretów, to króciutko rozrysuję Wam kontekst sytuacyjny, ponieważ ukrócenie wsparcia zazwyczaj powoduje dyskusję na forach. A więc, zaraz po WWDC wybuchła taka dyskusja w kontekście chociażby modelu iMac, który ja posiadam, czyli Late 2013. Ludzie byli pewni, że model się utrzyma, bo jest dosyć nowoczesną jednostką. Czterordzeniowy Intel Core i5 z mocną jak na Integry grafiką Iris Pro w podstawie jest chyba dosyć mocnym argumentem, prawda? Apple rozwiązało sprawę inaczej, bo Late 2013 aktualizacji nie dostał, ale na przykład 21,5-calowy Early 2014, czyli de facto osłabiona wersja Late 2013 z dwurdzeniową i piątką tej samej generacji już wsparcie zachowała. No, panie Andrzeju, gdzie tu konsekwencje?
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz wyklepiemy.
Na pewno już nie wyklepiesz, kurwa, nie zrobisz.
No to wyciągniemy z mojego wozu i damy tobie. Spokojnie.
Takiego błotnika już nie dostanę.
Dlatego dyskusja rozgorzała na tyle, że momentalnie deweloperzy rozpoczęli pracę nad patcherami, czyli narzędziami, które obchodzą zabezpieczenia Apple dotyczące uniemożliwienia instalacji na starszych Macach. Obecnie, gdy to nagrywam, to Big Sur jest jeszcze w becie, a co za tym idzie, będziemy używać dosyć surowych patcherów. Najpewniej, gdy jedenastka pojawi się jako oficjalna aktualizacja, to krótko po premierze pojawią się patchery, które instalację na niewspieranego Maca przygotują po dwóch kliknięciach w apce. Teraz będzie to ciut więcej klików i ciut więcej liter w terminalu. Ale jak tylko pojawi się jakieś wygodne narzędzie, to bardzo możliwe, że wydam substytut do tego odcinka. A więc będziemy potrzebować obrazu Big Sura, a póki jest to beta, to potrzebujemy wspieranego Maca, żeby go pobrać, <clears throat> ponieważ plik instalacyjny musi się pobrać poprzez applet uaktualnij w preferencjach systemowych. Ale nie zrozumcie mnie źle, to tylko rozwiązanie na czas bety. Jeśli Big Sur pojawi się jako oficjalna aktualizacja, co najpewniej nastąpi we wrześniu lub w październiku, to idzie go pobrać jako zwykłą instalkę ze strony Apple. No, chyba że coś znajdę, to podlinkuję w opisie. Gdy już znajdziemy instalację Big Sura, to potrzebujemy patchera. Na obecną chwilę najlepszy patcher znajduje się na GitHubie, o tutaj link jest znajduje, jak i również w opisie. I jak już jesteśmy na tej stronie, to musimy pobrać sobie to narzędzie i zatrzymujemy się również na chwileczkę w dokumentacji, w rozdziale kompatybilności. Autor dokładnie opisał, jakie modele działają. Działają praktycznie wszystkie te, które otrzymały wsparcie dla Cataliny, a także kilka starszych Maców. Wszystko to jest opisane, co trzeba zrobić, żeby mniej więcej doprowadzić swoją kopię Big Sura do używalności. Anyway, jesteśmy gotowi do działania. Przygotujmy sobie teraz jakiś dysk, na którym umieścimy instalację, czyli albo pendrive o pojemności minimum 16 GB, Albo na opornego bierzemy dysk zewnętrzny, którym wydzielamy małą 20-gigabajtową partycję na instalację, albo jak ktoś jest turbo cwany, to wydzielamy sobie <laughs> partycję na dysku w Macu i tam wrzucamy instalację. Są tacy, serio. W moim przypadku zadziałamy z dyskiem.
A teraz odpalamy terminal i wpisujemy komendę na utworzenie bootowalnego obrazu systemu na dysku. Składnie polecenia zostają w opisie, tymczasem pokrótce. Wskazujemy ścieżkę do pliku .app z instalacją, dopisujemy /content/resources/createinstallmedia, dodajemy parametr volume i wskazujemy dysk, na którym umieścimy instalator. Co ważne, plik lub destynację możemy terminalowi wskazać, przeciągając plik lub dysk do okna terminala. Ten wpisze w składnię dokładną ścieżkę do przyciąganego obiektu. Dajemy Enter, wbijamy hasło, potwierdzamy sprzedanie duszy kulisto-ziemskiej loży masowej
Co? Znaczy się na rozpoczęcie instalacji.
i idziemy zrobić sobie kawę, bo kopiowanie chwilę trwa.
Git majonez.
Po tym jak się skopiuje, to mamy gotową gołą instalację, więc możemy ją instalować na wspieranych Macach, ale podpięta pod niewspieranego wyrzuci błąd ładowania. Pora to zmienić. Odpalamy terminal, jeśli już go zamknęliśmy, otwieramy folder z patcherem i przyciągamy do okna konsoli plik micropatcher.sh. Ważne jest to, żeby dysk z instalacją nie miał zmienionej nazwy. Domyślnie powinno tam być install macOS Big Sur Beta, bo wtedy patcher bez problemu ogarnie, gdzie zrobić robotę. Klikamy Enter, czekamy kilka sekund i gotowe. Ale nim wyłączymy Maca, by odpalić instalację, musimy zwrócić uwagę na jedną rzecz. W dysku z instalacją pojawiło się kilka nowych plików konsolowych. Zapamiętajmy nazwę tego pliku. Będziemy musieli go wywołać w terminalu, gdy uruchomimy Maca w trybie instalacji. Oczywiście mówię tutaj w przypadku mojego iMac'a z 2013 roku, czyli Maca, który otrzymały Catalinę. Jeśli macie innego Maca, to przypominam o liście kompatybilności w dokumentacji. Na wszelki wypadek miejcie ją otwartą na innym urządzeniu, ponieważ w tekstowej instrukcji instalacji jest dobrze opisany zestaw instrukcji dla każdego modelu Maca. No to wyłączamy Maca, włączamy, trzymamy Alt, gdy zwolnimy klawisz Power, podświetli się ekran, usłyszymy gong, jak tam chcecie. Pojawi się menu bootowania, wybieramy dysk z instalacją, ten powinien mieć ikonkę Big Sura, czekamy, aż nam się to ładnie odpali, jeśli widzimy na ekranie cztery opcje do wyboru, to jest git. Teraz menu bar, narzędzia, terminal i musimy teraz wywołać wcześniej wspomniany plik. Teraz jest ciut ciężej, bo nie mamy jak przerzucić dysku, żeby ustawić sobie ścieżkę, ale spokojnie. Nasz dysk jest zamontowany pod adresem /volumes/imagevolume. Pamiętajmy, że jeśli pojawia się spacja w nazwie, to musimy użyć backslasha. I potem możemy dopisać set vars.sh i wcisnąć Enter. Czekamy na potwierdzenie, że możemy zamknąć terminal i teraz po prostu przygotowujemy dysk, albo formatujemy partycję, albo wydzielamy nową, jak chcecie, albo nic nie róbcie, to po prostu instalator nadpisze obecny system. Klikamy instaluj macOS i instalujemy macOS, jak gdyby nigdy nic. Pamiętajcie, że proces, który podałem, dotyczy się Maców, które otrzymały wsparcie dla Cataliny, więc mają najmniej komend do klepania. Jeżeli wasz Mac jest starszy, to w dokumentacji znajdźcie instrukcję instalacji i sprawdźcie punkt 9 i dalsze, czy czegoś nie trzeba jeszcze wpisać w waszych Macach. Jeśli wszystko zrobiliśmy prawidłowo, to reszta procesu instalacji powinna już iść gładko.
Ulala, to wstało.